Kyrie eleison.
13 kwietnia wspominamy błogosławionego Rolando Rivi, męczennika. Rolando urodził się 7 stycznia 1931 roku w małej miejscowości San Valentino w regionie Emilia-Romagna w północnej części Włoch. Był drugim z trójki synów. Wychowywany był w bardzo pobożnej rodzinie. Jego ojciec już w dniu Chrztu Świętego ofiarował go Matce Bożej z góry Karmel. W wieku 7 lat Rolando przyjął pierwszą komunię świętą. Od tego czasu codziennie uczestniczył we mszy świętej. Był dzieckiem bardzo żywym, zapalonym piłkarzem, organizował i wymyślał nowe zabawy dla dzieci, a po skończonej zabawie zapraszał do kościoła. Był ministrantem i wielu chłopców zachęcał do służby przy ołtarzu. Na miarę swoich możliwości pomagał też ubogim. Jego pobożna babcia mówiła o nim: będzie albo świętym, albo nic po niem. I modliła się za niego. Ucieszyła się, gdy po ukończeniu szkoły podstawowej i rozmowie z księdzem proboszczem Rolando oznajmił, że będzie księdzem. Miał wtedy 11 lat. Następnie rozpoczął naukę w niższym seminarium duchownym. Mówił o sobie: jestem Jezusa. Miał jasno określony cel: zostanę kapłanem, a potem misjonarzem, by nawracać duszę do Jezusa. Bardzo cieszył się z tego, że otrzymał sutannę, znak przynależności do Pana Jezusa. W 1944 roku seminarium zostało zajęte przez wojska niemieckie i tak jak wszyscy klerycy, Rolando został zmuszony do powrotu do rodzinnego domu. W miarę możliwości modlił się, kontynuował naukę, nadal nosił sutannę, mimo iż wiedział, że jest to niebezpieczne. 10 kwietnia 1945 roku po mszy świętej poszedł na skraj lasu, by tam się uczyć. Został wtedy napadnięty i uprowadzony przez dwóch partyzantów komunistycznych. Kazali mu zdjąć sutannę, lecz nie zrobił tego i uzasadnił: należę do Chrystusa, a sutanna jest tego symbolem. Przez 3 dni Rolando był torturowany. Przed śmiercią poprosił o chwilę czasu i pomodlił się za swoich rodziców. 13 kwietnia 1945 roku został zastrzelony za wyznawanie wiary w Pana Jezusa. Miał 14 lat. Jego ciało znaleziono następnego dnia. Rolando Rivi został beatyfikowany 5 października 2013 roku.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, dla chwały swojego Kościoła dałeś zwycięstwo w męczeństwie błogosławionemu Rolando, który upodobnił się do Chrystusa w jego męce i śmierci. Spraw, abyśmy wstępując w ślady męczennika, osiągnęli radość wieczną. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.